Rzuć najmniejszy choćby blask w ciemne wiersze Grochowiaka.
Ferleo! Ferleo chciałby do niej wybiec, podać rękę jej pod stopę, lecz spostrzega świecy kopeć i rozbite w podło skrzypiec. <laughs> Swej kochanki tłusty biust. A kochanka pcha do ust rozwaloną czarną kiszkę.
Jezus Maria, Jezus, Jezus Maria! I mięsa na przekór mięsu!
Dla zguby mięsa, dla jutra mięsa szczególnie, szczególnie w obronie mięsa.
A ono się pali,
Nie trwa, nie stygnie, nie przetrwa i w soli.
Opadaj nie.
Odpada i boli.
Tak! Szlachetne profile pokrywano skorupami druidycznych głazów.
No, w krainie pleśni kobiety.
A, grube.
A tylko najgrubsze.
Mają stateczność męża i widelca.
A, tylko chude mają wiatr po nogach.